Ma tutaj Peterson i jestem dzisiaj na placu zabaw koło mojej szkoły i jestem z moim kolegą.
Oj, sorry, to nie to. To to. A nie, to nie to. O, to to.
Zrobimy test na waniliowej coli!
Prosto z Pragi!
Robimy ten. I uwaga, cięcie, bo muszę ją spróbować. No i robimy testa, tylko żeby nie wybuchło. Czekajcie. Bo jest prosto z Pragi, więc pewnie nabuzowana jest na maksa. Zawsze powoli otwierajcie gazowane rzeczy, bo wam eksplodują. Serio, to jest waniliowa kola. W Polsce chyba jej nie można nigdzie kupić.
Nie można.
Nie można? Dobra.
Nie można. Ma posmak wanilii.
Kurde, otwórz. Dobra, dobra, teraz już trzymaj go tak. Czy taki posmak wanilii... Ty, nie jest to złe. Widać?
<laughs> Nie. Rękę ci tam.
<laughs> Naciśnij teraz czerwony kwadracik. Ej, czarny. Pa!